Cześć, witajcie, z tej strony Klockowy Maks, a dzisiaj zrecenzujemy sobie tą, ten magazyn Lego City. No, myślę, że będzie to dosyć ciekawy magazyn, ciekawy prezent tutaj jest, bo mamy naprawdę fajną minifigurkę, w dodatku z nazwą, nazywa się Harl, więc no, będzie ciekawie. Jest tu dosyć dużo elementów, jak na mm, no, taki prezent. Ja bym nawet nazwał to polybagiem, co nie? Więc chodźmy to otworzyć, co? Bo jestem naprawdę ciekawy. Przygotowałem sobie tu taki nóż z piłką. <laughs> Z piłką. Coraz dziwniejsze pomysły mam. Fajnie, zastanawiam się, czy nie kupić sobie jakiegoś fajnego noża do openingów, bo ogólnie to krucho z nożami u mnie. Kiedyś miałem strasznie dużo noży różnych, a teraz to w sumie to nie wiem. Lubiałem kiedyś noże. Strasznie. Sobie jakąś, kurde, kosę z C S A kupię. Ale nie jakąś taką super replikę i będzie fajnie. No i wyciągamy. No, muszę powiedzieć, że strasznie to jest duże. Myślę, że pomyślicie sobie to samo. Ile tu jest elementów? Piszę tu dwadzieścia klocków. No, nie, nie, niespotykane tak na co dzień, co nie? Nawet to chyba nie jest tym klejem zaklejone. No, ale ja myślę, że od razu możemy to sobie zopeningować, co? To gazetkę przesunę na bok. Potem się nią zajmiemy. Kurde, jakby to otworzyć? No dobra, teraz powinno pójść. Dobra, rozerwałem całe, no super. Ale trudno. To już się do tego jak zwierzaki do, do, dociśniemy. Kurde, ale dużo... Dobra, elementy pospadały mi na ziemię. Yy, czekajcie, wrócę po przerwie, jak je znajdę, bo gdzieś leżą teraz na ziemi pewnie. To czekajcie. Jak widzicie, wszystkie części już znalazłem. No, miałem tam problemy, bo wpadł mi pod ten stoliczek, ale już znalazłem, złożyłem, widzieliście speed build. I muszę wam powiedzieć, że ta minifigurka jest naprawdę, naprawdę niezła. Jeżeli dostałbym taką, będąc trochę młodszym, to myślę, że bardzo bym się cieszył. Naprawdę, naprawdę bardzo bym się cieszył. Ponieważ no, no wiecie, jest ona taka troszkę Taka troszkę, no, bardzo, no, chciałem powiedzieć za dobrze wykonana jak na standardy Lego City. Bo jeszcze tak fajnych, patrzcie, nóżek do figurki jakiegoś robotnika. Tutaj ochlapanych farbą, tutaj coś zszyte. Pod tym paskiem jest nadruk paska. No naprawdę wygląda to bardzo fajnie. Te spodenki to są takie ogrodniczki. Tutaj są opuszczone, tutaj są jakieś ołówki, plamka. No naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze do tego mm, yy, alternatywny wyraz twarzy. I wiecie co? Chyba mam pewną teorię. Teraz taką właśnie mm, teorię. Po prostu, że ta minifigurka jest za dobra jak na standardy gazetki. Jakby była sama minifigurka z łopatą, okej. Ale mamy jeszcze tutaj taki element, taką barierkę. Mm, no i taki, no nie wiem co to może być, taki, to jest chyba do ugniatania asfaltu, tak mi się troszkę wydaje. Więc prezencik naprawdę, naprawdę na plus. Daję mu jakieś osiem i pół, dziewięć na dziesięć, bo naprawdę minifigurka jest naprawdę, naprawdę fajna. Minifigurkę oceniam naprawdę dobrze. Przyjmy, przyjrzyjmy się temu magazynowi. Tutaj mamy pierwsze strony, jakiś tekst, spis treści, zaczyna się komiks. Tutaj mamy instrukcja obsługi, reklama, Cartoon Network. A tutaj wam troszkę przerwę, bo chciałbym powiedzieć, że Cartoon Network właśnie podpisałem niedawno petycję, aby yy, Lego Ninjago wszystkie sezony pojawiły się na Netflixie, bo to by, myślę, ułatwiło mi życie i nie myślę, że tylko, nie, nie tylko mi i wielu fanom, bo to Cartoon Network tak średnio emituje, szczerze, to Lego Ninjago. No mam zastrzeżenia pewne, bo nie jest to regularne, ani też, no wiecie, kto ogląda telewizję o pierwszej w nocy? Ja wiem, że to można nagrywać, no ale fajnie jakby to leciało w takich ludzkich porach, co nie? I w dodatku nie wyemitowali tego nowego dwunastego sezonu w wielu yy, krajach, więc no się niektórzy oburzyli i chcieli właśnie, aby Cartoon Network nie miało już praw do Ninjago, tylko aby było to na Netflixie. Dosyć długi ten komiks, muszę wam powiedzieć. Tutaj zaczynają się nam już chyba łamigłówki. Pierwsza strona, jeszcze dalej jest ten komiks. Komiks. Co? Czemu on jest taki długi? Tutaj jeszcze mamy na konkurs. To, szczerze powiedziawszy, ten komiks jest jeden z takich dłuższych, jaki widziałem. Tutaj mamy zestaw, zestawik.
pokazany. No i dwie ostatnie strony. Na samym, na, sa-, na ostatniej stronie jest prze-, pokazany zapowiedź następnego, y, magazynu i raczej go kupię, bo patrzę, no patrzcie, tutaj jest rekin. No naprawdę ciekawie się on zapowiada. Bo im więcej rekinów, tym fajniej. I jeszcze z tyłu reklama Pokemon, Pokémon trenuj ze mną. No myślę, że też bardzo, bardzo fajne. Więc co? Przejdźmy do ostatecznej oceny. W sumie teraz jak to zakończyłem, mm, i powiedziałem, że przejdę do oceny końcowej, to było to bez sensu, bo nic się tu nie zmienia. Lego, z-, no magazyn, no to jest jakiś tam dodatek. Najważniejszy jest prezent, więc daję temu prezentowi naprawdę dziewięć, dziewięć na dziesięć. Wcześniej mówiłem dziewięć, osiem i pół, coś pomiędzy tym, ale myślę, że dziewięć na dziesięć się należy. Bo jeszcze fajny magazyn, dosyć długi komiks, podbija to. Młodsi, yy, nabywcy myślę, że ucieszą się z tak długiego komiksu. Dziękuję Wam, że zobaczyliście ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do kupna tej gazetki, bo naprawdę, naprawdę bardzo dobry magazyn. To trzymajcie się. Cześć, cześć!